Siemanko widzowie, zaczynamy od boksów jeden v jeden v jeden box field. Jak coś, gram na rozgrzewkę.
Taką.
Dobra, co to jest?
Ale co to?
Co to jest?
O, system gdzieś. To jest chyba jakiś ten.
Czemu ja nie mam broni? Czemu ja nie mam broni, wytyfy?
Muszę cię zabić. Full piece, full box. O. Get out.
Dobra, no gdzie ma? O, mam lód. Jaki zes. No, ja nie lubię tej pompy i tej.
Ja ją lubię, ale trochę nie.
Ja, ja nie chcę tak.
Ale ona za dużo za...
Właśnie o tym mówię.
Ale ta, pomp... ta pompa zadaje za dużo. Full piece, full box.
Ja.
Nie!
Da, dajcie mi.
Co dajcie mi? Co?
Czemu nie gramy?
Nie wiem.
A my gramy, to tak dobrze. My gramy, tylko to jest...
Co to jest?
O, dostałeś.
Ja nawet nie wiem, o co chodzi w tych boksach. Dziwne są te boksy akurat.
To jest takie nieskończone.
Jak misnąłem. No ja tak misuję.
O kurde!
Myślałem, że okno otworzysz. Ty zawsze okno otwierasz.
Pff, ale jakbym ci dał jeszcze tą pompę, a miałbyś takiego full pista ładnego.
O kurde!
Nie no.
Gdzie ty jesteś? A to tutaj.
Kurde, jak ja tego nie trafiłem.
Ale misno. No ja pierdzielę, jak ja misuję.
Ja tej pompy... Ta pompa jest dobra, ale niby nie, co nie?
No ja jej nie lubię, tak szczerze.
Bo ona jest strasz...
Jest dobra, ale ja jej nie lubię.
Ona jest... Jest wkurzająca, no.
No.
Ona za, za szybko strzela.
No i ma wysoki delay.
Ziup.
Ja pier... A.
<laughs> Schowałem się. <laughs> Goryla co zrobiłem. No.
Jaki? No ma za, za wolno się przeładowuje. To jest wkurzające, jak to się resetuje. Ja.
Ej, jak Seti zobaczy ten filmik, to pomyśli, że o, chcesz duo?
Ma jabłko.
No. Ty nie możesz tego, Borys, przeżyć.
Ej, kto to jest? Myślałem, że to ty jesteś, tak szczerze.
Ja no, każdy mi daje one pumpa, no. dziewięćdziesiąt. Ole, dostałeś. Czemu ty giniesz? On miał zero. Oczywiście. Każdy mnie bije.
Ja się chowam w boksie, ej!
No jeszcze on do mnie bije. Dobra, gdzie ty jesteś, bombiczku? Ja, mu, ja go cię obijam i on korzysta z fragów. Darmowych. No co to jest, no? Nie polecam.
Okej, jestem.
Ogólnie nie polecam tej mapy. Tych boksów. Ja pierdolę. Kto to resetuje, no?
Czy ja ci... Już myślałem, że Borysowi dałem full boxa.
No co? No każdy mi daje one pumpa, no. Ja.
Ej, gramy tylko na pompę, okej? Nie. Ale budujemy, a nie chodzimy, okej? No, a myślisz, że co ja robię? No tak, ale wszyscy, a nie tylko ty. O kurde, ale żeś mi dał spraya od tyłu.
Co? Jak? Ja mu dałem w głowę czterdzieści jeden. Z bliska. Jakim cudem? A wy mi dajecie w głowę dwieście. No co to jest? Dostał. Dead.
O, co za spamer?
Sorry, Olek.
Nie, nic się nie stało. Ja
A dzisiaj mam formę bestia.
wiem do wszystkiego, tyle zawsze formę codziennie prawie. To, to, to kiedy możemy iść, bo już się nudzę psychicznie.
Ja też.
Ej.
A tak to ja bym już sobie poszedł z tobą i wszystko.
Psychicznie. O.
A po co wyjdziecie do galerii?
Nie wiem, żeby zjeść coś. Tak randomowo.
Żeby coś. Taką zimę. No on tam daje wszystkim one pumpa, no bro. No nie, no do sto, sto dziewiętnaście.
Ha, essa.
O Boże, ale wylew.
Aha, on tam kampi, bro. No kurna, weź, ty ciągle dajesz mi tylko full boxa.
Chronię cię, Borys.
O, tak! Dużo.
O Jezu, on tak kampi, bro.
Jakiś problem, bro.
Tak, mam problem.
Ja większy.
No to nie wiem. No serio, akurat musiał być reset.
<laughs> Ja pier... O, nie. No nie, jeszcze on mi wchodzi za plecy.
Bratku, gdzie pieniądze są zaraz? Słuchaj, jest taku w domu? Nie ma. Gdy...
Takiego klipa ci robię, a ty mi dajesz pompę.
Nie zawsze, jak dajesz klipa, to ja pompę ci daję. Ojeju, ile już my gramy tego jeden v jeden.
E, ty na górze gapisz, ty kapierze!
Dobra, jeszcze... Z- ja... Chodźcie, zaraz skończymy. Tego jeden v jeden.
Dobra, ja sobie zrobię też to samo, co wy robicie. Nie, nie, nie. Co ty robisz? Dokładnie to samo robiłeś.
Ja pie... Nie, miałem przeładowanego. Nie! Dostał trzydzieści.
Ty spamerze.
No i mam problem.
Dostał zero ma.
Siema. <laughs> Wy nie wiecie, wy nie wiecie, Borys.
No, aha! Tu się dało, ja nie wiedziałam.
Patrz.
Ja w ogóle jak wchodziłem, to i tak szedłem i nie wiedziałam tego.
E, dlaczego nas nie ma?
Kompletnie.
Jo.
Okej, trzeba było tak od razu.
Ja to teraz zobaczyłem. No okej.
Trzeba zrealizować giatów z K B D.
No, się odpalił, ma inny lut i się odpalił.
Jeden giat z K B D.
Co?
Co kur...
Jeden Jacek.
Trzeba zrealizować kolejne giaty.
Wy nie wiecie, czym ja gram.
Co ty? No co, jak ty mnie trafiłeś niby?
Ja wam tego nie mogę powiedzieć. Ja wam tego nie mogę powiedzieć.
Zmienianie broni, tak wiemy.
Nie, coś jeszcze lepszego. Gdybyś to widział, to byś po prostu nie wytrzymał. Br, br, patapi. Dobra, to wezmę jeszcze może to. E, dobra.
W razie W mam tu jeszcze liczny zapas.
Co?
Więc...
O co mu chodzi?
No! Kurczę, wziąłeś najgorzej broń na świecie! Biorę to samo. Biorę same spazy, chłopie, i cię teraz eliminuję. <laughs>
Ja. Czekaj.
Dobra. O, tam jakiś...
Nie.
Dostał pięćdziesiąt.
Dobra, leży giat, kolejny skibidi.
On ci pomógł, Olek, akurat. No nie! Nie zabieraj mi kilo.
No kurczę, czterdzieści white!
Eee.
No aha, ale od pleców.
Oho. Dobra, kolejny giat do zrealizowania, ale taki bardziej cięższy. No i kolejny.
O ty.
Ciężko tu się rysuje tych giatów.
O ty! Bakłażan.
Bakłażan! Ja ci mogę pokazać bakłaża, chcesz? Patrz! To otwórz! To ci pokażę bakłaża.
Bakłanarza.
To jest mój bakłażan, widzisz?
O!
No kolejny giat mnie zrealizował. Tak nie może być. Dobra, chłopie. Kolejny giat do zrealizowania. Muszę go teraz zrealizować. Idealnie. Perfekt. No kurczę, kolejny giat mnie zrealizował, nie wytrzymam. Dobra, przeładuj. I giata trzeba zrealizować. Cyk, cyk.
Przestań z tym giatem.
Trzeba.
Trzeba. Trzeba to cię ukatrupić.
Tak trzeba. A ja nie chcę.
<laughs> Nie.
O, mam pomysł.
Ha!
Bro, te resety mnie wkurzają, no.
Okej.
Nie.
Kurwa mać. Spazito patusito.
Nie, no zablokowałem się.
Okej. Full pills.
Hallelujah.
No bro.
Co gro? Nie dam ci gro, mogę ci dać piwo. Dobra, edit, edit, full pills.
Dead.
No co?
Nie zabierzesz mi killa, Borys.
Ale ja mu dałem sto dwadzieścia. Nie, no to ma taki delay, bro. On ma zero, no. Mój kill. Nie!
No kurczę, co wy się full fokusujecie na mnie?
Nie.
No tak, bo jesteś darmowym killem. O kurna, nie widziałem.
Comeback.
A, bo ty się tam respisz. Co?
Wiedziałem, że tak będzie. To jest mój kill.
Mój.
No ty, paruwo. No jak ty miałeś jeszcze white?
<laughs> Jakiego ja mam zeza? Ej, czemu on wyszedł? Co?
Ej, Olek, wyszłeś? Olek, wyszłeś?
Dobra, ostatnie i gramy w Battle Royale, ok? Dobra.
Dobra, ostatnie.
Ostatnie. Czekaj, czekaj. <laughs> Nie! Dobra, dawaj. Na lobby. I gramy w Battle. Wiesz, ile graliśmy tego one v one?
Mam dzisiaj... Co?
dwadzieścia dwie minuty.
Jakiego Unreala?
No, graliśmy one v one na dwadzieścia dwie minuty.
A.
Dobra, widzowie, nara, będzie na innym odcinku Battle Royale. Nara.